Kiedyś, jakiś czas temu, bardzo często mi się śniły pociągi i w zasadzie pamiętam mnóstwo snów z pociągami. Jak ja podróżowałem albo obserwowałem te pociągi i w jednym z tych snów jechałem takim starym pociągiem, bo to był pociąg jeszcze sprzed II wojny światowej. Parowóz prowadził ten pociąg, stare wagony. I jechał przez jakieś pole, już nie pamiętam jakie pole. Wiem, że tak strasznie szaro było. I ten pociąg jechał, strasznie wolno jechał. Że każdy z pasażerów mógł sobie wysiąść i wsiąść do tego pociągu, kiedy chciał. No i oczywiście tak ludzie robili i wychodzili z tego pociągu i próbowali wejść z powrotem do swoich wagonów, ale jak wchodzili na schodki, to nie wiem, potykali się i każdy wpadał pod koła tego pociągu. Tylko że ten pociąg znowu też nie przejeżdżał ich tak w taki normalny, tradycyjny sposób, tylko rozrywał ich ciała na małe strzępy i wyrzucał wszystkie strzępy, takie jeszcze ociekające krwią w powietrze. Że jak ja się oglądałem, to nie widziałem nieba, tylko widziałem takie kawałki mięs, kawałki ciała krwiste, spadające. I to było, nie wiem, jakieś takie straszne. I ja szedłem za tym pociągiem, miałem taki koszyk wiklinowy i szedłem tak, nie wiem, stąpając po tych ciałach, po tych fragmentach ciał porozszarpywanych, porozcinanych. I zbierałem nosy. Nie wiem czemu, ale ludzkie nosy zbierałem. I chodziłem i wkładałem je do tego koszyka swojego wiklinowego i już nie pamiętam, kto był ze mną wtedy w tym śnie, a może to tak tylko sobie powiedziałem na głos. Ale podniosłem jakiś nos i mówię do kogoś taki ociekający krwią, mówię, ty zobacz, jaki śmieszny nos, nie? I włożyłem go z powrotem do koszyka. I to jest mój koszmar. To jest mój sen. No, moja babcia by powiedziała na taki nos, że ma nosa jak diabeł kutosa pewnie, także.